Evacuate immediately. Repeat. All the personnel evacuate immediately.
September twenty-eighth. Daylight.
Dobra. Eee, <clears throat> Witam serdecznie wszystkich z tej strony Serpent. Mm, chciałbym wam przedstawić, przedstawić, przybliżyć was, was mm, do tego forum, który jest stworzony właśnie przeze mnie mm, oraz pomocy innych. Eee, to jest Playby Forum, czyli gra jak, tak jakby w forum. Mm, to jest forum, który obecnie tworzę, który jest tworzony. Yy, wyleciało mi słowo. No ogólnie jest on tworzony i chciałbym zaprosić was wszystkich do tego, yy, by to forum wspólnie yy, budować. Jest to świat science fiction, czyli świat w przyszłości, dalekiej, bliskiej, to jeszcze się ułoży. Yy, yy, no i w sumie to wszystko, jeśli chodzi o kontakt, <laughs> ale mam jeszcze ciekawszy. Co jest, kurde? Głupie reklamy. Yy, jest to drugie forum o nazwie Nazooma. Nazooma jest to świat fantasy, który jest tworzony przeze mnie i kolegę Kresisa, który, no cóż, nie jest, już nie jest grą, tylko takim pełnym światem fantas- fantasy, który, który mam nadzieję w jakiś sposób się wam spodoba. Jest obecnie tutaj, możecie spokojnie sobie wejść. Linki będziecie mieli poniżej. Smokur?
Poczekajcie, czekajcie, bo coś mi to... Aha, dobra. Ech. <laughs> Dobra, mniejsza. Mm. Jest to forum, które, w którym odbywają się tak zwane sesje R P G. Czyli jest tam mistrz gry, potem jest, są gracze, yy, którym możecie być właśnie wy. Yy. No to w sumie tyle. To co mam w sumie opowiadać? Nie no, jest szachowy turniej Nazooma, można wygrać fajny dyplom. No, który... E, hmm, hmm, hmm. No, forum też jest w budowie. Mm, mam nadzieję, że z waszą pomocą mm, będzie on rozwijany. Chciałbym zapowiedzieć wam, że będą tak zwane wideo blogi, vlogi, które będą właśnie opowieściami, historii-, historiami właśnie zaczerpnięte z Nazooma yy, i ze świata kontaktu, czyli forum tego, który zaciekawi być może i tak dalej, i tak dalej. No i co, w sumie miłego dnia, wyczekujcie kolejnych odcinków tak zwanych wideoblogów, bo to jest tylko takie na razie e, zaproszenie do, do tego, co będzie później. No co, miłego dnia.